Jacek Hoga, Fundacja Ad Arma, dzień dobry. Kanada, Australia, kraje anglosaskie, Wielka Brytania zawsze były, zawsze <laughs> od końca XVIII wieku, przez cały XIX wiek zwłaszcza, były symbolem wolności, dowodem na to, że liberalna, quasi-konstytucyjna, tutaj od razu będą pewnie komentarze, niekonstytucyjna, konstytucyjna, parlamentarna monarchia brytyjska pozostawała symbolem wolności obywatelskich. Chyba tylko z tego powodu, że wszystkie inne miejsca, w których dobrze się żyło, dawno, dawno zostały zaorane. Tak? I to właśnie przez tych samych ludzi, często te same środowiska, które utrzymywały Wielką Brytanię na powierzchni. Wielkim Brytyjczykom wydawało się, że będą przez te środowiska utrzymywani na powierzchni jako symbol wolności wiecznie. Wajcha została zmieniona, teraz Stany Zjednoczone w XX wieku robiły za symbol wolności. Znowu nie tak wolny. Jak ktoś poczyta sobie nawet lata 30. w Stanach Zjednoczonych, zamordyzm interwencyjny, socjalistyczny, antywolnościowy. I nie mówię tu tylko o prohibicji, mówię o nakazie sprzedawania zboża nawet przez farmerów, tak? Bo jeśli nie sprzeda, to łamie konstytucję, bo rząd federalny ma prawo regulować handel międzystanowy. Na tej podstawie zmuszano do sprzedaży zboża przez zwykłych farmerów, tak? Po cenach ustalonych rządowo. To jest tylko przykład tego, jak opresyjna może być anglosaska władza wbrew temu, co nam się często wydaje. I teraz pozostawiając na chwilę Stany Zjednoczone na boku, one mają swoje problemy dzisiejsze, możemy prześledzić, w jaki sposób upadały anglosaskie kraje na przykładzie Wielkiej Brytanii, na przykładzie Australii i Kanady. Myślę, że te trzy na jeden krótki filmik wystarczą. Przed II wojną światową amunicję do strzelb w Wielkiej Brytanii kupowało się w sklepie metalowym. Do dzisiaj można posiadać broń, nie będąc pełnoletnim w Wielkiej Brytanii i polować z rodzicami. Natomiast dotyczy już to tylko kilku tysięcy dzieci i posiadanie nawet strzelby z magazynkiem większym niż dwa <laughs> jest samopowtarzalne i jest utrudnione, nie mówiąc o karabinach czy pistoletach, których po prostu nie mogą mieć w ogóle. W Australii zakaz, bardzo restrykcyjny zakaz posiadania broni, to jest już 20 lat temu. Przy okazji zginął Archetyp filmu Krokodyl Dundee, zabity przez australijską policję. Szczegóły oczywiście Państwo mogą sobie wygooglać i pewnie jakąś drobną pomyłkę popełniłem, ale nie jest to w tej chwili istotne. Istotne jest to, że ten człowiek zginął, bo nie chciał ulec rządowi, który nagle ogłosił, że każdy, kto nadal będzie miał broń, którą miał legalnie, jest bandytą. W Kanadzie poszło to troszeczkę inaczej, chociaż właściwie w sposób zbliżony. Nie chcemy wam zabrać broni. Absolutnie nie. Chcemy tylko, żebyście zarejestrowali. Jeżeli jesteście uczciwi, przecież nie ma się czego bać, że rząd będzie wiedział, ile macie broni. To jest krok pierwszy. Za krokiem pierwszym było, że jeżeli jesteście uczciwymi obywatelami, to pewnych złych rodzajów broni na pewno nie będziecie chcieli posiadać, nie powinniście posiadać. Sama intencja posiadania takiej broni, zdaniem rządu, jest bardzo zła. Stąd też SKS-y powszechne w Kanadzie, bardziej niż gdzie indziej. Stąd też na przykład CZ-58 bardzo popularne w Kanadzie, natomiast AK nie istnieje z przyczyn formalno-prawnych w Kanadzie de facto. Tak samo jak z AR-ami, tak samo jak z magazynkami normalnymi, które trzymają jakąś ludzką ilość amunicji większą niż 5. To był drugi krok. Najpierw rejestrujemy, bo przecież każdy uczciwy obywatel na pewno się ucieszy, że rząd będzie wiedział, ile wydał pieniędzy na broń. Tak jak każdy porządny obywatel cieszy się z tego, że co rok musi uprzejmie donieść, ile zarobił, ile ma oszczędności. Tylko bandyta, ostatni bandyta i potwór mógłby chcieć ukrywać takie rzeczy przed szerzącym dobrodziejstwa i kochającym lud umiłowanym urzędnikiem z urzędu centralnego. Potem przychodzi trzeci poziom. <laughs> Jak już z tego, co powiedziałem, brzmi, że tak zwanej broni szturmowej to Kanadyjczycy nie mają od dawna. Ale pan Trudeau, czy jak tam się mówi to nazwisko tego łajdaka, który rządzi Kanadą, ogłosił, że będzie obowiązkowy wykup za słuszną i godziwą odpłatą każdej broni szturmowej, którą posiada Kanadyjczyk. Nie wiem, jak Kanadyjczyk, pomijając wąską grupę 5000 około posiadaczy bona fide gun collector takiego statusu, czyli statusu kolekcjonera broni dobrej wiary, którzy mogą posiadać broń samoczynną, ale ponad 2 miliony licencjonowanych posiadaczy broni w Kanadzie nie może już posiadać niczego, co by w jakimkolwiek umyśle mogło być zbliżone chociaż do sformułowania karabin szturmowy, a jednak rząd wyznaczył dokładnie nie jakieś ogólne warunki, tylko 1500 modeli, które jego zdaniem są złe, plus wszystkie pistolety też by bardzo chciał, żeby znikły z Kanady, bo to jest, jak wiadomo, śmiercionośna broń.
Mordercza wręcz, zawsze tylko krzywdę robi. Jakby wisienką na torcie jest to, że w Kanadzie już wprost jest wpisany do prawa zakaz używania broni do ochrony osobistej. Zakaz bronienia się bronią, czyli jak ktoś mnie napadnie, mam broń w ręku, muszę ją odłożyć i bić się na pięści. Znowu Anglosasi, tak? W Anglii też nawet gaz nie może być użyty w sposób gwarantujący nam brak odpowiedzialności karnej za samoobronę. I tak, ja wiem, że w Polsce też jest źle, ale to nie my robiliśmy za symbol wolności przez ponad 100 lat, tylko właśnie Anglosasi. I widzimy, do czego dochodzi Kanada, w której przepisy dotyczące de facto moralności już ryją głębokie tunele pod Sodomą i Gomorą. Przebili, myślę, Sodomę i Gomorę, albo co najmniej zbliżyli się, a ponieważ Morze Martwe wysycha, to może niedługo zobaczymy, jak wygląda Sodoma i Gomora. Może mają układ ulic podobny do Montrealu, kto tam wie. Reasumując, najpierw zarejestrowali, potem zabrali broń o rozsądnej ilości amunicji i najciekawszych typów. Potem chcą zabrać każdą broń długą, która z jakiegoś powodu ich zdaniem jest szczególnie śmiercionośna, 1500 różnych modeli. Już mówią o tym, że chcą zabrać też pistolety. Wykup tej broni ma dotknąć ponad 2 milionów obywateli z licencją i 2400 biznesów. Linia, do której chcą to wykupić, to jest kwiecień 2022 roku. Kanada zmienia się w jeden wielki obóz koncentracyjny, czy to z perspektywy zdrowotnej, czy to z perspektywy moralnej, czy to z perspektywy wolnościowej, czy podatkowej, czy jakiejkolwiek innej. Archipelag Gułag, biorąc pod uwagę klimat, tylko że taki anglosaski, co nie znaczy, że będzie łagodniejszy niż ten z cyrylicą. Jaka to jest lekcja dla nas? Dla Fundacji Ad Arma przede wszystkim przypomnienie tego, dlaczego powstaliśmy. Rejestracja broni, zakaz, de facto istniejący zakaz rejestracji broni do ochrony osobistej, de facto utrudnienia i groźby, które powinny być karalne w stosunku do tych, którzy obronili się przy pomocy broni palnej. Wiemy, że jest jeden przykład, który nieraz tutaj przytaczałem. Kiedyś może powiem, dlaczego akurat ten tak przytaczam. Pięciu napadło jednego, wszyscy odpowiadali za bójkę, włącznie z tym jednym, i wszyscy zostali skazani za bójkę przez panią sędzinę, która nawet akt nie przeczytała.
Tak, to jest coś, co pamiętam, ale są też dużo gorsze wyroki niż ten. I oczywiście nowelizacja pana ministra Ziobry nic nie zmieniła w tej kwestii, o czym mówiliśmy w momencie wprowadzania. Mam nadzieję, że kolega zalinkuje w pudełku ten filmik nasz. W momencie wprowadzania tej nowelizacji już mówiliśmy, że ona nie zadziała. Tak samo mówiliśmy w rozmowach z pierwszorzędnymi prawnikami warszawskimi, którzy się ulękli. Najpierw prosili nas o współpracę, chcieli z nami zrobić kampanię ogólnopolską w sprawie obrony koniecznej, potem się z wszystkiego wycofali, bo nie chcieli zrozumieć, nie chcieli stanąć na takim stanowisku, które było, na którym stała Fundacja Ad Arma, tylko stanęli na stanowisku zbliżonym do ziobrystów. A jaki efekt tych działań jest, każdy widzi po tych kilku latach, że ta nowelizacja po prostu nic nie zmieniła. A więc, jeszcze raz reasumując, rejestracja jest tak samo szkodliwa w Australii, Kanadzie, jak i Polsce, czy Anglii, czy w wielu innych krajach. Jest to wstęp do ograniczenia, jakie typy broni możemy mieć, w jaki sposób możemy je mieć, w jaki sposób musimy je przechowywać. To zwiększa koszty, zwiększa uciążliwości biurokratyczne, zniechęca ludzi do godziwego używania i posiadania broni, a jest tylko i wyłącznie wstępem do zakazania posiadania broni obywatelem i zmienienia obywateli de facto w niewolników, w bydło. Jesteśmy traktowani jako obywatele jak bydło. Kto w 2021 roku w grudniu tego nie widzi, bez względu na kolory polityczne, jakie tam ma, ten jest ślepy. Taka jest rzeczywistość. Mamy być zapędzeni za płot, sprawdzeni przez weterynarzy, zaszczepieni przez weterynarzy, wykarmieni według specyfikacji weterynarzy i robić to, co mówi nam właściciel. I to wszystko jest możliwe właśnie dlatego, że nie posiadamy broni jako społeczeństwo, nie dlatego, że od razu byśmy jej używali, tylko dlatego, i znowu wielokrotnie o tym mówiliśmy, broń zmienia sposób myślenia właściciela, stają się bardziej odpowiedzialny, bardziej dojrzały. W związku z czym, jeżeli chcemy wiecznych młodzieniaszków, 30-letnich chłopców zamiast mężczyzn, wystarczy im zabrać broń, zakazać im obrony koniecznej, zakazać obrony kobiet, udawać, że natura kobieca i męska jest taka sama, efekty jakie są, nie muszę Państwu mówić, wystarczy się rozejrzeć wokół. Dlatego tak, zakaz posiadania, rejestracja broni, zakaz typów posiadania broni, zakaz używania broni jest wstępem do całkowitego ubezwłasnowolnienia. I powtarzam to po raz trzeci nie tylko dlatego, że się zakręciłem, ale przede wszystkim dlatego, żeby wybić Państwu to do głowy, żebyśmy sami sobie wszyscy nawzajem utrzymywali tą świadomość, że nie może tu być kompromisu, tylko ustawowy zakaz reglamentacji i rejestracji broni jest gwarancją posiadania broni i tylko zapis bezwzględnego prawa do obrony koniecznej, włącznie Jak już ktoś lubi anglosasów, z overkillem, czyli z przesadą, która nie była sadyzmem, tak? Czyli jeżeli ktoś napadł mnie, obrabował i zaczął próbować uciekać, również mam prawo go powstrzymać, żeby odebrać swoją własność. Jeżeli ktoś napadł mnie bez narzędzi, również mam prawo go powstrzymać. Jeśli napadł mi obcą osobę i chciałem ją uratować, również miałem prawo użyć śmiertelnej siły. Jeżeli ktoś napada na człowieka, powinien wiedzieć, że grozi mu za to po prostu spotkanie się ze śmiertelną siłą od uczciwego obywatela. Bez tego nie będziemy wolnymi ludźmi, bez tego będziemy w gułagu polskojęzycznym znowu.